Cześć, siemanko, z tej strony QuaKRI. W dzisiejszym odcinku gramy sobie taką luźną gierkę yy, Skywarsów na serwerze Craftplay. Yy, już następny odcinek będzie z, z Crafta, bo już mi bana usuwają w końcu. Gdzie jest trzecia skrzynka? O, tu jest Pog. Chyba tutaj spadł. Ale nie jestem pewny. Fotkę. Ja mam refa. A typ ma cały diamentowy set, okej. Dobra, typ tutaj biegnie. Jak spami, ty. O kurde. Prawie nie trafiłem. W końcu mam refy. Dobra, tu nic nie ma. A się cykam, bo szybko chodzę. Co typ robi? Ja się do niego biję. On ostatni został, spoko. Up. It. Nie wiem, gdzieś tutaj się wkopię. Nikt się nie spodziewał, byli w totalnym szoku. O. No, co jest? Let's go. G G. Legających potek. Typ maloła. A ja go nie mogę trafić. Dobra, leży. Dobra, mam wszystko teraz. W sumie. Wszystko i nic. O panie, dobra, dawaj mnie to. Co my tutaj jeszcze mamy? Yy, hełm. No to mam, to nie będę wyrzucał. Żeby oni nie mieli. Gdzie jest, jest ostatni typ? Ho, ho, ona, solo. O panie. O, wygrałem, pog.
Sześć diamentów od razu. Uuu, kolejne diamenty. Ciekawie, ciekawie. Uuu, hu, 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 hu. Uuu, kolejne diamenty, panie, to ja wyjdę stąd z całym diamentowym setem. Pyk, pyk i pyk. A buty zostawiłem takie. Super. A nie, dobra, mam żelazne. To dobrze. Typ już do mnie biegnie. Albo nie do mnie. No kurde. Typie. Jak ty mnie denerwujesz. Spierdzielaj. No co jest? On ma no-knocka jakiegoś chyba. Aha, no to fajny no-knock. No. Widzieliście to, widzowie? O kurde, skrzynki się odnowiły. Jak wyśmienicie. Chociaż tutaj ten antycheat działa. W przeciwieństwie do tego. Bo typ miał no-knocka i jakąś kilaurę przepotężną cheaterów. Może są, ale ich wywala od razu. Siema. Ui, dobra, poleciał. Chciałem mu tam śnieżką walnąć, ale nie miałem pod tym slotem, co myślałem. Tej śnieżki. I chciałem go walnąć bepsztykiem. Tam już kogoś słyszę. A to ja byłem. A, to ostatni. Pog. G G. Cały set na początku. Ale tak mózgu. O, dobra, dobra. Jest dobrze. Nie, po co ja to biorę w ogóle? Ja biorę wszystkie skrzynki, nie patrzę, co biorę. Co jest? Typ od razu buduje do góry. Albo plecy typ ma. O, siema! Eniu? Dobra, nara, idź tam. Się wiesz. Dobra.
Dobra, let's go. A kurde, nie ma nic. Nie mam nic. Mam mieczek jakiś. Ostrość dwa, dobra, let's go. Hmm, nic poza tym w sumie. Sewalne. Mam kolejną. Nie, o kurde. Let's go, let's go, let's go. Jest. Czy nie? To jest spoko mapa. I to będzie ostatnia mapa. I to będzie ostatnia runda w tym odcinku. O kurde. Ja sobie leżałem. Szybko bierę sobie wszystkie skrzynki. osiem diaksów. Nice. Kurde. Dobra. Dobra, poleć tam. Gościu. Zostaw. Dobra, mam pod tym. Kurde, nie trafiłem. Siema. Szybko. Bo słyszę, jak ktoś tutaj idzie. Miałem drugą tą potkę. Dobra, mam. Let's go. Dopiero teraz to zauważyłem. Siema. Nara. O kurde. No i mi zabrał killa. O kurde, typ ma tą... Daj mi refa, daj mi refa. Dziękuję. Nie wiem, czy się opłaca tą siekierką bić, ale... Nie biorę jej. Znaczy, wziąłem. O, siema! Jesteś dead już, wiesz o tym. Jak on jeszcze żyje, ty? Z łapki! Z łapki go chcę, proszę! Dobra, zrobiłem go z łapki. I to było wspaniałe zakończenie tego odcinka. Jej. Yy, kolejny odcinek będzie jutro.
Postaram się wrzucić wcześniej niż dzisiaj. Gdzieś tak postaram się wrzucić o osiemnastej albo nawet o piętnastej, bo w sumie jutro jest sobota. No, więc to było na tyle. A my się żegnamy i siema.